Naszym gościem dzisiaj jest Rafał Drobny, piłkarz Hutnika. Rafał, powiedz przede wszystkim, jak twoje zdrowie, bo wróciłeś po kontuzji.
Wiesz co, no zdrowie wygląda coraz lepiej. Myślę, że po kontuzji już nie ma śladu. Myślę, że do drużyny teraz po kontuzji wszedłem, myślę, dobrze i myślę, że z każdym meczem będzie coraz lepiej, nie?
Jesteś podstawowym zawodnikiem w środku pola. Jak ta gra Hutnika wygląda właśnie już jak z boiska?
Wiesz co, no wszystko myślę, że jest dobrze poukładane. Ta taktyka, którą teraz trener Paszkiewicz stosuje, to myślę, że każdemu zawodnikowi tutaj w Hutniku leży. Gramy piłką szeroko i myślę, że z każdym zespołem tutaj w czwartej lidze możemy dać radę.
Mhm. Właśnie mówisz, że gracie szeroko, gracie piłką, ale nie zawsze się to da, bo ostatni mecz w Zembrzycach pokazał, że no murawa na większości czwartoligowych stadionów jest taka, że ciężko, ciężko operować piłką.
Tak. Tak. No wiesz, żebyśmy uniknęli gry na takich stadionach, to musimy wygrywać teraz i awansować, nie?
Mhm.
A jeżeli jest akurat taki mecz na takim stadionie, no to trzeba się dostosować do tej murawy i zmienić może trochę styl gry i najważniejsze, żeby wygrywać, nie?
A trener was uczulał, że jest strasznie ciężka murawa, że nie wiem, żeby grać trochę, nie wiem, dłuższą piłką?
Znaczy, wiesz, ja ogólnie przed meczem już wiedziałem, że tam będzie ciężka murawa, nie?
Grałeś tam wcześniej, tak?
Grałem tam i no to <laughs> okazało się, że jest ciężko, nie? No ale myślę, że dobrze sobie poradziliśmy, wygraliśmy 2-0 pewnie, kontrolowaliśmy cały mecz. Może tam przez 10 minut Garbarz starał się uzyskać bramkę, ale myślę, że zasłużenie wygraliśmy.
No mieli takie dwie sytuacje, dwie poprzeczki. Co się tam stało?
Mieli, no wydaje mi się, że wiesz, że ich głównym takim atutem mogły być te fragmenty gry, no i tak było, nie? No, wiadomo, że nawet słabszy zespół może słabiej od nas grać, ale ze stałego fragmentu może strzelić bramkę. No, oni próbowali, nie udało się i my strzeliliśmy na 2-0 i myślę, że już od tego momentu byliśmy pewni zwycięstwa.
No teraz was czeka kolejny mecz z taką drużyną, która nie jest zbyt finezyjna. To tacy górale mocni. Czego się spodziewasz? Grałeś już kiedyś z nimi, więc podziel się jakoś.
No, grałem, ale ja też z góry jestem i <laughs> nogi nie odstawię. A myślę, że będzie bardzo ciężki mecz. Myślę, że Halniak bardzo dobra drużyna i musimy 100% zaangażowania włożyć, bo umiejętności na pewno mamy, żeby ten mecz wygrać.
Mhm. Jest taka wiara przed końcem tej rundy, że uda się skrócić trochę ten dystans do Mogilan.
Wiesz co, ja myślę, że nie patrzymy na Mogilany, patrzymy na siebie, żeby wygrać te dwa mecze, a jeżeli Mogilany stracą punkty, no to będzie fajnie, nie?
Ale myślę, że wiara i umiejętności są, żeby te dwa mecze wygrać.
Mhm, dziękuję.
Dodatkowo przy sztucznym świetle i myślę, że dużo kibiców przyjdzie i nas będzie dopingować.
No to może takie ostatnie pytanie, bo wcześniej dowiedzieliśmy, że Anglicy będą się tutaj przygotowywać i będzie baza pobytowa na Hutniku. Czy już się powoli z taką myślą oswajacie, że będziecie grać całą rundę tak naprawdę na wyjazdach, bo wystawy będą dla nas zamknięte?
Wiesz co, no ja myślę przede wszystkim o tych najbliższych dwóch meczach. Nie? Najbliższym meczu trzeba przede wszystkim z Halniakiem, żeby wygrać. A co będzie na wiosnę, to się będziemy zastanawiać po rundzie jesiennej.
Mhm. Super, dziękujemy bardzo. Naszym gościem był Rafał Drobny, środkowy pomocnik Hutnika.